Cześć kochani Bochniacy i wszyscy mieszkańcy Bochni. Nagrywam ten filmik na gorąco, dosłownie i w przenośni, ponieważ jestem właśnie po zakończonym treningu biegowym w naszej pięknej Puszczy Niepołomickiej. Słyszycie śpiew ptaków, wokół mnie piękna, zielona natura, widzicie ją zresztą w tle. Chciałem się podzielić z Wami pewną refleksją. Dzisiejszy trening upłynął mi jeszcze szybciej niż zazwyczaj, a to dlatego, że myślami byłem przy wydarzeniu, które nastąpi za 11 dni równo. Mamy teraz godzinę 18, otóż 14 czerwca o godzinie 18:30, czyli 11 dni i 30 minut. Zapraszam Państwa bardzo serdecznie do sali restauracji Sąsiedzka na placu Gazaris przy naszym placu targowym, gdzie odbędzie się pierwsze w dziejach Bochni zebranie mieszkańców poświęcone potrzebom obywateli. Zapraszam Was serdecznie na stronę www.potrzebyobywateli.pl. Znajdziecie tam na dzisiaj jeszcze tylko odliczanie, ponieważ szykujemy wielką niespodziankę dla Bochniaków. Obserwujcie stronę, obserwujcie plakaty, które wiszą na słupach ogłoszeniowych miasta, zgłoś potrzebę. Myślcie o tym, co Was boli w Bochni, myślcie o tym, co Was cieszy. Będziemy o tym wszystkim rozmawiać 14 czerwca o godzinie 18:30. Wstęp jest wolny, atrakcje gwarantowane. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie. Przyjdźcie.